To może się udać, widzowie.
Jaką chcesz podpowiedź?
Tylko niestety niewiele widzę z trzeciej osoby.
Na przykład, gdzie jest Kamiloka?
O, mogę...
A co się to interesuje?
<laughs> Shady.
Czekam na twoją propozycję.
Plan był dobry, <laughs> zostaw mnie.
Nie, dobra, ja cię nie widziałem.
Kakashi, czekam na twoją propozycję.
Plan był zajebisty. Dobra, nie no, złapię, żeby nie było,
Czekam na propozycję.
<laughs>
pomogę ci, ale plan był dobry.
Ale nie.
Kakashi, czekam na propozycję że wydania Kamiloki.
Dobra, czekaj, ale weź, ja sobie po prostu wchodzę otwartymi drzwiami. Wchodzę, widzę otwarte drzwi. <laughs> Na pewno nie jest podejrzane.
Totalnie nie jest podejrzane.
Bo oni byli w szoku.
Zobacz jak.
Znalazłem grę.
Grę?
Chodź grać.
Do you wanna play a game?
Pamiętasz tego czarodzieja, co tam był kiedyś?
No, kojarzę.
W odcinku? No to ty, czekaj, gdzie ty jesteś?
Biegam po pokoju.
A w górę, na dole?
Na dole.
A dobra, to idę do ciebie.
Ej, widzowie, a co gdyby tak się tutaj ukryć?
A czekaj, nie w tą stronę.
To może mieć sens później.
No to zatrzymaj się na chwilę.
No dobra, no, już. Co tam?
O, gramy w to.
O, Dungeons and Dragons.
To nie jest Dungeons Dragons. To jest Dungeons, Dungeons, Dungeons.
No dobra. And more. <laughs>
Tutaj oni gdzieś drzwi otwierają.
Szukamy ich może <laughs> lepiej.
No właśnie, może wy zaczniecie szukać, a nie tam gadacie sobie. Nie ma teraz czasu.
O, kogo my tu mamy? <laughs>
Aaaa! Nie widzisz mnie.
Nie ma tu nikogo, okej.
Ja nie jestem gdzieś daleko od niego. Ja nad nim nie byłam.
Dobrze wiedzieć.
A co jeśli oni nie wiedzą, że to się da otworzyć w sumie, bo oni tu nie schodzili chyba.
22.
O! <laughs>
O nie! <laughs> Nie.
Właśnie powiedziałem do czatu, a co oni nie wiedzą, że można to otworzyć i tam Kamiloka.
Ej, dobra, Shady, mam dla ciebie kryjówkę.
Dobra, pokaż mu spraya, chodź. Nie, pokaż mu spraya najpierw.
<laughs> Dobrze.
Chcesz spraya.
Chodź, Shady.
No, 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 no.
Mój ulubiony spray.
Czy wam chodzi... Czy... Ale spray w jakim rozumieniu, że spray, że mnie spraycie, czy
O nie.
Tak.
spray, że graffiti, czy inne takie pierdolę?
Graffiti.
<laughs>
Co nie? To jest oszustwo!
Jaką wy macie kryjówkę?
Co nie? Ej, nie, to jest oszukiwanie, tutaj nie wolno.
Czemu?
Nie, to jest Gdzie to? What?
Jaką wy macie kryjówkę?
Chodź sobie usiąść na kanapie.
Ale jak stąd wyjść?
Halo.
Tam prosto.
Co?
Ja to znalazłem przez przypadek, szukając Kamiloki tam w pierwszej rundzie.
Co? O, nie, żartujesz chyba.
Nie no, serio.
What the fuck?
O graffiti. Ty Shady!
<laughs>
<laughs> Ty shade. Co jest?
Shady, znalazłem cię.
Let's go.
Ja pójdę sobie za strzałkami.
Jo, ale porąbane. A gdzie się wtedy respisz, jak stąd wyjdziesz?
No, obok tego miejsca chyba.
<laughs> Chyba.
Chyba, no nie wiem.
Co wy macie za kryjówkę? Też co, nie wiem, gdzie wy w ogóle jesteście.
Jo, nie, to jest zbyt mocne. Ja myślałem, że my po prostu nic nie będę widział potem, ale widzę więcej niż myślałem, naprawdę, to jest inny wymiar. Teraz jak są te SMS-y, że musisz dopłacić te kilka groszy i ci z konta wszystkie pieniądze znikają.
Ja dzisiaj miałam SMS-a typu twoja paczka coś tam została przechwytywana, coś tam, napisz coś tam do nas, żeby ta paczka wróciła, czy coś takiego.
<laughs>
Ja byłam jak od razu spam. Nie będę tego <laughs> spam.
Nie no, co ty nie odpisałaś im? Ja zawsze odpisuję, dlatego mam zero teraz pieniędzy na koncie.
Dobra.
Ty, ale jak gdzieś jak się
What the fuck did you say?
Nie, powiem ci,
Gdzie ja nie widzę.
Ja jestem w domu.
że jestem w takim miejscu z Kakashim, że nie, ogólnie dżentelmeńska umowa, nie wchodzimy tu więcej, bo to jest zbyt mocne, naprawdę, to jest zbyt mocne.
No chociaż powiedzcie mi, jak będzie minuta, gdzie wy jesteście.
Dobra.
No dobra.
No ja jestem w domu.
No spoko.
Powiemy, gdzie powinieneś szukać. My jesteśmy w Grzybowym Królestwie, na zewnątrz jest pewne miejsce.
No.
W którym miejscu?
No, nie, no przecież i tak masz dużo podpowiedzi. Na zewnątrz nie przegapisz tego na pewno. I musisz spaść tam.
No.
No to ja jestem na przykład w pokoju starym Mabel i...
Na Messengerze ofertę podzielę. Dobra, ja stąd wyjdę, zobaczę, gdzie się tepnę.
A, nie przegapię tego.
No.
Mówicie, że nie przegapię.
No nie wiem, gdzie oni są, ale pewnie...
No.
Weź tam pójdź.
W Backroomsach jestem!
Backroom.
<laughs> On chyba coś innego jeszcze znalazł.
No. Nigdy mnie nie znajdziecie. Ha, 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 ha. A powiem wręcz, że zostało wam 45 sekund życia.
O, ale... <laughs>
<laughs> Nie no, weź mnie znajdź, nie żeby nie było, ale <laughs> jest, jakie to było piękne. Miałem nadzieję, że mnie nie zobaczysz, naprawdę. Plan był genialny.
Co tam się stanęło?
W kominku się schowałem i ornitolog obok mnie chodził i tak na mnie patrzy, kucnął i poszedł.
Jakby wiesz, Shady, ja stałem dosłownie na pieńku, za którym się chował w poprzedniej rundzie Ornitolox. On chodził dookoła domku, mówiłem mu dosłownie, gdzie jest i mnie nie widział, a się nie patrzył nawet.
No. <laughs>
No bo chciałem jeszcze bardziej, wiesz, Kamila.
Ale do grzybowej krainy nie poszliście.
No ja wiem, gdzie... Nie, nie pomagam się schować.
Nie, nie, nie.
On jest w domu, w ważnym miejscu.
Tylko nie widzisz mnie. A poczekaj, patrz, bo ja tu byłem, nie?
<laughs>
Ale chciałem się jeszcze bardziej zasłonić.
No. Plan był dobry, no. Plan był mega dobry.
Gdzie, ja chcę zobaczyć.
Że wiesz, nie? Jeszcze biorę to. Kurde, czekaj, weź mi.
Tak on był.
Masz?
Nie, nie mogę tego złapać.
Aha. Ale łapiesz jakby co.
Wiem, ale chciałem się jeszcze bardziej zasłonić. No wiem, wiem, wiem.
Wiążeć kamionka. Zaraz będzie minutka, to jakąś podpowiedź dasz?
Chłopie.
No jestem na dworze.
Aha.
Wiesz, gdzie ona jest?
No.
O, dobra, jednak nie tu.
<laughs> Szok i niedowierzanie.
Ludzie znaczy nie na tyle.
Szczerze?
Ona gdzieś stoi za jakimś pieńkiem.
Widzę sobie Shady'ego.
Mi się
Siema Shady. Macham do ciebie.
Co?
Okej, czy ona jest po drugiej stronie?
Widziałem ją, widzowie. Teraz patrzcie, dzida.
Czy ją widzę?
Pierdolę stąd. <laughs> Wstaję.
Nie.
Nie!
Łapią, bierz ją.
Nie!
Z dwóch stron, z dwóch stron.
<laughs>
Nie, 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 nie.
Dobrze, let's go.
Shady, chodź tu, <laughs> mam coś dla...
Nie, nie, mam teraz kryjówkę dobrą na tę rundę.
A, no dobra.
W sensie dobrą. To powtórka z rozrywki trochę, ale jest spoko. Jeszcze tam nie było mnie, jeśli o to chodzi.
Jezu, nie wiem, gdzie się schować.
Ja też, dlatego robię parkour.
Dajcie mi backroomsy.
Widać mi głowę? Chyba mi czapkę będzie widać. Czekaj, może się to... O, teraz będzie chyba dobrze.
Nie.
Zobaczymy, może mnie nie znajdzie.
Dobra, to idę do domu, jak nie ma tutaj.
Ej, ale wróćcie do tej kuchniarni.
Przestań.
Nie.
O, może tak będę.
Nie podpuszczaj go.
No ale co, no po prostu niech się rozglądnie potem dobrze.
O, <laughs> tak, udało. O, czekaj, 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 czekaj. Let's go! Jest! Udało się!
Jak z latarką poszedł.
Dobra, minuta została, to powiem tak. Jestem na drugim piętrze.
To ja powiem, że też jestem ja jestem na najwyższym piętrze.
I w domu.
Też w domu.
Ech.
Musiałeś mnie znaleźć?
Ale drugie piętro, czyli tutaj gdzieś. Dobra, drugi pokój, szybko.
A dobra, to jesteś na drugim piętrze.
Bo jest dalej.
Co?
No!
Bo to drzwi otwarte.
<laughs> Fuck.
Ja zawsze patrzę góra, dół, jak idę gdzieś.
<laughs>
Jak on tu wlazł?
Ej, łatwo z wami generalnie.
Ej, dasz tu wejść? Ja chcę tu wejść. Daj, daj, daj mi to, daj mi to.
A, tak blisko.
Jak żeś tam wlazł?
No, podskoczyłem po prostu na drzwi.
Ja nie mogę.
A, bo jestem mały.
Bo on jest mały.
A, sorry.
Ja właśnie dla niej maluję Shady'ego
Ty, Kamiloka, nie musisz.
Aha, ok.
na drewienku, bo ostatnio tylko o tym gada, zgadzam się.
Dosłownie widziałem, jak sobie tutaj biegasz.
Jutro pogrzeb, zapraszam was. Czekaj, naprawdę?
Za tym piękiem.
Shady'ego na drewienku malujesz?
Nie, dosłownie na nim stałem.
O matko, ale mi miło. Jeju, ale fajne uczucie jest, kiedy ktoś chce jakby podarować fanarta z tobą dla kogoś.
I ci mówię, idź na tą wystawę.
Matko, serio, ale mi miło teraz.
Jak ty tak wysoko skaczesz?
Spider. A to zemsta za wcześniej.
A co, to już mnie znalazłeś? Ja poszłam sobie po...
No.
Odłożyć.
Za to, że mnie znalazłaś.
<laughs>
Ej, Kamiloka, no weź, zamknij te drzwi, przeciąg będzie.
<laughs> Przeciąg robisz, zostaw to. Nie dotykaj.
No wejdź do tego domku Shady, szybciej.
No ale zamknij te drzwi, Kamiloka.
No ale, ej, lodóweczkę. O, dziękuję, że zamknąłeś lodóweczkę.
Tak.
Cwaniaczki jedne. Wy na trzeciej osobie gracie?
Nie.
Nie, ja nie jestem. <laughs>
Ale to... Czy wy jesteście za drzewem? Ja pierdzielę!
No,
No nie
Nie
Kamiloka, zamknij te drzwi.
mogę. <laughs> Kamiloka, oni są na zewnątrz.
Nie, nie widzisz.
Serio?
Nie.
Tak, oni są na zewnątrz.
Za tobą, Kamiloka, za tobą, bo oni mówili, że zobacz po prawo, więc pewnie są obok siebie gdzieś.
A który został?
Kakashi.
Ja. <chuckles>
A, czyli największy.
Ja zostałem, co ty, Kakashi nie żyje.
No właśnie, ja <laughs>
<laughs> Kakashi nie żyje. A kto umarł, ten nie żyje.
Być może wydał kolega, nie?
<laughs>
A nie ma go tu, gdzie był, więc. <laughs>
No minutka została, możesz dać jakąś podpowiedź, chociaż czy na zewnątrz, czy w środku, bo nie
No nie?
W środku.
wiem, gdzie szukać. Okej. I na pierwszej osobie?
Tak, na pierwszej osobie cały czas.
Jak on mnie widzi na pierwszej osobie, jak jestem w kuchni, to gdzie on może być?
No, rozejrzyj się dobrze w tej kuchni.
Ja wiem.
Zobacz na przykład na sufit, czy nie ma tam jakiegoś Spidermana czy coś.
Tak, jesteś lampą?
Co jest?
Nie wiedziałam.
Ale się dobrze ukrył skubany.
No, zmieniłem płeć.
Nic nowego.
Ten lampa.
Co? No dobra, chyba wygrał. 15 sekund.
Dobra, to musisz teraz nam powiedzieć, gdzie ukryłeś. Bo i tak wygrałeś.
Nie. Nie powiem wam.
No jak nie?
O.
Wejdźcie na trzecie piętro.
No.
<laughs> Nie.
Przez okno patrzył, chłop.
Chłopie, zbudowałem sobie bunkier z kartonu i siedziałem za nim.
Co?
A ty zrobiłeś naszą taktykę ukochaną.
I nas widziałeś?
Nie, totalnie was nie widziałem.
Wow.
No mówiłem, że on troluje, po prostu mówi randomowe rzeczy.
<chuckles> Ej, dobra, czekaj, bo ona
No.
Tak, robimy to.
szuka i idzie. <laughs> Robimy to.
Za mną.
Dobra, czyli widzicie, jednak ta kryjówka była mega, bo ja was widziałam cały czas, nie?
Wchodźcie, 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 wchodźcie.
Ale jak coś, to tam się nie da nic zrobić.
No, no, no. Idziemy. Dobrze, dobrze.
Dobra. Zobaczymy, czy was znajdę. Jak ktoś mam wyłączonego streama, żeby nie było, że sniping.
Dobra.
<chuckles>
Okej.
W konsoli.
Ej, myślisz, że tu by się dało jakiś parkour zrobić? Weź wskocz na mnie.
Można... Na ciebie?
No.
Nie mogę, przenikam.
A, ale...
A jak przez ścianę?
Byś musiał stać, bo wtedy się nie przenika.
O.
<laughs> Kamiloka nas szuka. Smutne jest, że chyba nas nie znajdzie, jeśli nie oglądała do grzmotów.
No.
No wiem, że było coś z tym wejściem na dół, tylko nie pamiętam, na pewno musi gdzieś, tylko nie wiem, gdzie to jest, bo to było z Bo do grzmotach ma auto, ten Deeper wpisywał to w automat.
Ale mam... Ale mam garba.
No, no, no.
Tak? Tutaj to też działa?
Nie wiem.
<laughs> Co?
<laughs> Abort the mission! Abort the mission! <laughs> Fuck.
Gdzie jest automat? Tylko czekaj, muszę znaleźć automat.
Rozgryzła nas.
Miało się nazywa.
Dobra, ja się bronię tym.
Tu?
<chuckles> Wy sobie coś weźcie.
Tak, będziemy się bronić. <laughs> Przygotować się do ataku.
To? To działa jednak?
Nie, ale nie dawaj to.
<laughs> Fuck. Trzeba pilnować windy. Pilnuj windy. <laughs> Pilnuj.
Ale weź tą latarnię.
Ej.
Weź lata.
Nie mogę tu wejść, halo.
Dobra, lampę trzeba zrobić.
Cześć, po to.
Halo, czemu tu nie mogę wejść?
Porni.
<laughs> Nara.
<chuckles>
<laughs> Jak się zdziwił.
Dobra, czy jednak nie działa, ja tu nie mogę do was wejść, więc tu nie siedzicie. Ej, jednak działa.
Ej,
Holy shit.
Będzie...
prawda!
Ale jesteście
<laughs>
Proszę, Arwin Tomek.
okropni.
Dobra, czekaj, ja mam plan.
Dawaj, no musimy to wygrać.
A nie, nie, nie mam planu. O nie.
Nie masz...
Dobra, mam plan.
Biegnij na nich.
Fuck, nie mam planu.
Istnieje coś takiego jak dysortografia.
Ja
Dobra, mam
Pamiętam,
Tu się drzwi.
plan.
to powiedział Shady Life.
Tak, tam jest drugie wyjście.
Tak, i tu był ten portal i co książkę otwierali. Jo.
No, to teraz...
Aha.
O ty!
Let's go! Yes! Udało się!
Shady! Shady uciekł!
Let's go! Let's go!
Pozwoliłeś mu uciec? Co ty robisz z tą...
Tak jest!
Boż...
Gdzie jest te wyjście?
Ej, Shady.
Daj mi te wyjście.
Tak?
<laughs> Dobra, idziemy stąd. <laughs>
Tak, a wiecie, że my nie wyjdziemy teraz.
Ej, faktycha.
Serio?
<laughs> No.
Tak.
O. No cóż, jest jak jest.
Weź nam windę na dół czy coś.
<laughs> Czekaj, to wracam.
Dobra, niech ktoś ta winda niech się otworzy.
Nie, bo tu musi być jakieś drugie wyjście. Chodźcie, idziemy szukać. Klikajcie wszystko, co się da.
Czekaj, zamknąłem wszystkich <laughs> szukających w jednym miejscu. Byli w totalnym szoku <laughs> nazwa odcinka.
Nie. Shady, wracaj
Zobacz jak!
Zobacz jak wykiwałem ich.
mi tu. Wracaj mi tu. W tym momencie. Nie, Shady, proszę wrócić. Już.
No wracam już, zaraz wam wyślę tę windę.
Już. Szybciej. Masz 8 minut, znaczy 8 sekund.
Wysłałem wam windę już na dół.
8 minut.
Wysłałem wam windę.
Wow, ale ona jest
Może 8 minut.
Nie.
szybka.
A koniec czasu i tak.
Shady wygrał, GG, Shady.
A, let's go.
I Kakashi,
<laughs>
No.
Ale wyście mnie posłali na górę.
daj zaraz ten spray. Wiesz, który spray?
Ale już.
Zaraz.
Ciemniak najlepsze, +1, ciemniak jest zajebisty.
<laughs>
Musisz mi pokazać.
A no widział już.
Zmieniam nick na ciemniak.